O kurde, jak to wolno jedzie. To jest. Ale wygląda zacnie, naprawdę wygląda zacnie. Cyx, podłoga 23 na Kicku. Chcecie, to wbijcie. Ajajaj. Zagapiłem się, ale kurde rozwałka tutaj jest. Czekaj, gdzie ja miałem te nitro? Nitro mi się wykorzystało. Tu się nie odnawia nitro. Tego muszę się przyzwyczaić, że nitro się nie odnawia. Siemano, Natalko. Hejka, hejka.